Jak się, jak się człowiek rano budzi, to nie jest zawsze wszystko w stanie zaskoczyć.
Chciałam bardzo, bardzo gorąco powitać wszystkich, którzy z nami wyruszyli na ten marsz. Marsz Nadziei, Marsz Żonkilowy, który ma dawać świadectwo, że Hospicjum Świętego Łazarza jest. Jest tutaj w Krakowie, służy wszystkim, którzy potrzebują tej szczególnej opieki, tak ważnej, która jest sprawowana dla tych, którzy odchodzą przed nami. Chciałabym bardzo gorąco oczywiście podziękować wszystkim, którzy ubrali się tak jak ja we żółte elementy, bo tutaj mamy kilka żółtych elementów, a teraz już oficjalnie bardzo gorąco witamy i bardzo potrzebne. Sadzimy, słuchajcie, wszyscy wchodzą, sadzimy piękne żonkile, które nam na wiosnę będą też oczywiście przypominać, że są ludzie dobrej woli, wolontariusze i pracownicy, którzy zajmują się tą opieką. Oczywiście bardzo gorąco dziękuję też wszystkim mediom, wszystkim dziennikarzom i fotoreporterom, którzy przychodzą i stale nas wspierają.
Kinga na kolanach, Kinia, wstań!
Kinga! Nie na kolana.
Kinga już dosyć, teraz możesz się zająć swoim tym.